Hello, hello, niedługo mamy walentynki. Nie wiem, czy macie już swój ulubiony outfit na ten dzień, ale jeżeli nie, to dobrze się składa, ponieważ dzisiaj stwierdziłam, że powymyślamy wspólnie jakieś stylówki właśnie na tę okazję. I tutaj myślę, że warto przypomnieć, że walentynki nie są tylko dla zakochanych. Jeżeli jesteście singlami, singielkami, no to też warto wybrać się na jakieś spotkanie z naszymi przyjaciółmi. I koniecznie dajcie znać, która była waszą idealną, ponieważ ja jeszcze nie wybrałam swojej idealnej stylówki na ten dzień, a może dzisiaj już będę wiedziała, co chcę ubrać. Mamy, słuchajcie, stylizację number one i ona jest taka bardziej elegancka, bardzo prosta, myślę, że wygodna i bezpieczna, ponieważ czujemy się w miarę elegancko, dziewczęco, kobieco. Długa spódnica, do tego wybrałam taką koszulkę z pufiastymi rękawkami i to jest też fajne przełamanie, że u góry jest tak troszeczkę bardziej luźno, te pufiaste rękawy, a dół bardziej dopasowany, więc wszystko jest w swoim balansie. Do tego dodatki. I tutaj mam takie zwykłe, czarne, skórzane czółenka i kopertówkę. Załóżmy to. I tak się prezentuje cała stylizacja już z dodatkami. Myślę, że jest to taka idealna stylówka dla osób, które chcą się czuć bardziej kobieco, dziewczęco, elegancko i tak z nutką intymności, ponieważ wszystko jest tutaj pięknie zakryte, ale utrzymane w takim, no, bardziej kobiecym stylu, więc mi się bardzo podoba ta stylizacja, czuję się dobrze i tak bezpiecznie, komfortowo, bo też nie jest tutaj wszystko mega obcisłe, dopasowane. Mamy ten luz, szczególnie tutaj u góry, więc czuję się tak luźno, ale elegancko i uważam, że jest to super. Do tego kopertówka, właśnie taka o mini do ręki, no bo wiadomo, w tym dniu nie potrzebujemy za dużo ze sobą brać, wystarczy nam tylko szminka i może telefon. I to wszystko. Dobra, lecimy. <laughs> Stylizacja numer dwa jest bardzo urocza. Dodatki zostawiłam takie same i w tej stylizacji przede wszystkim wyróżnia się kolor różowy, więc myślę, że idealnie. Na walentynki mamy różową rajstopę w koronkę i one są w ogóle mega dobre. Kupiłam je rok temu w Calzedonii specjalnie na walentynki i zobaczcie, na drugi rok na walentynki też są. Także mega uwielbiam je, naprawdę dają taki super efekt, wystarczą one i robią całą stylizację. Więc super, bardzo je lubię. I tutaj róż postanowiłam połączyć z kolorem szarym, więc mamy szarą spódniczkę i do tego różowy kardigan, więc wszystko ładnie ze sobą pasuje. No ta stylizacja jest bardziej dziewczęca, ale też taka urocza, słodka. No i na walentynki myślę, że super.
Kolejny outfit i ja wiem, że to nie jest dla każdego i pewnie niewielu się spodoba, ale stwierdziłam, że przecież walentynki nie zawsze musi być to kolacja przy świecach, tylko możemy na przykład wybrać się na śniadanie albo na lunch z kimś. I to jest taka stylizacja na dzień, po prostu, żeby czuć się wygodnie, komfortowo, ale tak trochę elegancko i sportowo, więc to jest połączenie wszystkiego, ale myślę, że ja mogłabym tak wyjść, więc to jest coś, co ja bym założyła, ale wiem, że pewnie wielu osobom będzie się to ze sobą gryzło, także mm, cierpliwości. Myślę, że każdy może tutaj coś swojego odnaleźć. A więc naszą bazą jest odcień biały, trochę kremowy, bo to tak wpada w ecru. I do tego połączenie z bordowymi butami, ponieważ nie mam brązowych. Na to wszystko oversize'owa, skórzana kurtka i ona ma białe lamówki, więc uważam, że pasuje do białej sukienki. I torebka brązowa z Mako. Tak, więc tak się prezentuje ta stylizacja. Czuję się w niej naprawdę dobrze, serio, wygodna, taka, że mogłabym w niej biegać, więc jest to takie połączenie wygody, ale z vibem dziewczęcym i ja lubię takie stylizacje, myślę, że jak najbardziej chodziłabym, szczególnie walentynki przez cały dzień. Kolejna stylizacja, kolory może trochę nietypowe na walentynki, ale może nie wszyscy czują się dobrze w czerwonym albo w różowym i nie wiem, brązy to są wasze kolory, więc stwierdziłam, że taką też tutaj zrobimy. I tutaj mamy tak, oczywiście pod spodem jest to może też taka trochę bardziej stylówka dla tych odważniejszych, ponieważ pod spodem mam po prostu top. Jeżeli chodzi o bazę, to wszystko jest utrzymane w kolorze brązowym, brązowe rajstopy, brązowa spódniczka i brązowy top. No i do tego ta oliwkowa marynarka. Uważam, że stylówka jest dość kobieca i taka pociągająca, ale jednocześnie wszystko mamy zakryte, więc trochę wiecie, jak chcemy, to coś odkryjemy, jak chcemy, to coś zakryjemy, więc możemy kusić naszego partnera. Także myślę, że jest całkiem spoko. But wybrałam ten bordowy, co miałam przed chwilą, ponieważ nie mam żadnego innego w kolorze brązowym na przykład, ale on jest na tyle neutralnym, że nawet trochę jak jest w tym brązie, też wpada w ten brąz, więc uważam, że jest git. I tak jak wspomniałam, walentynki nie zawsze oznaczają wysoki obcas, ponieważ niekoniecznie musimy wychodzić wieczorem, możemy też wyjść w ciągu dnia, czy to na śniadanie, czy na lunch z koleżankami, więc ta stylizacja też jest właśnie na taką porę dnia, która to nie jest wieczorem i nie jest mega romantyczna, ale myślę, że też jest elegancka. Więc mamy tutaj długi żakiet, który służy jako sukienka, pod nim nie mam już nic, ponieważ on jest za mój tyłek, więc on jest już w takiej formie dłuższej. Do tego czarne skórzane mokasyny ze złotymi dodatkami, tak samo jak i przy torebce, białe skarpetki i myślę, że idealnie na lunch z koleżankami walentynki możemy tak się wybrać i taka jest też moja propozycja. Super jest ten outfit, mega wygodny i taki bezpieczny, czuję się bardzo dobrze, także tutaj nic nie może pójść źle, po prostu ten outfit jest taki idealny i bardzo, bardzo lubię. I nasz ostatni outfit to outfit w stylu Hello, jestem z Matrixa.
<laughs> Cała na czarno i to jeszcze wszystko prawie w skórze. Ale myślę, że jest to super, nie wiem, ja się czuję bardzo dobrze. Założyłam taki płaszczyk, który mam już w swojej szafie naprawdę bardzo długo, już tak z siedem lat i jest to oczywiście sztuczna skóra, ale nie zawsze wszystko, co kupimy w sieciówce, musi od razu się niszczyć. Jeżeli odpowiednio to szanujemy, to takie rzeczy też mogą wystarczyć na lata, nawet jeżeli są ze sztucznej skóry, bo ten płaszczyk kupiłam w Zarze i naprawdę jest ze mną cały czas, uwielbiam go. Co roku potrafię go jakoś wystylizować, pomimo tego, że mój styl się zmienia z czasem, to on jakoś ze mną zostaje, więc są takie rzeczy, które są ponadczasowe i myślę, że on właśnie taką rzeczą jest w mojej garderobie. Czasami o nim zapomnę, czasami go nie noszę, ale nagle mi się, słuchajcie, przypomni i mamy to. Więc ostatni właśnie mój look jest z nim i uważam, że jest super. Przewiązałam sobie pasek przez pas, tak żeby bardziej podkreślić talię. Oczywiście nie musimy tego robić, możemy wykorzystać jakiś inny pasek, tutaj musiałabym go jakoś fajniej przypiąć. Więc jeżeli macie jakiś taki płaszczyk skórzany, ponieważ takie płaszcze często są spotykane w naszych szafach, no to idealnie, po prostu wystarczy ten płaszczyk, do tego przewiązanie go paskiem, albo nawet nie, obojętne. Skórzana kopertówka i ten skórzany but. Więc wszystko w sumie to, co pokazywałam Wam już wcześniej, tylko w trochę innym wydaniu i o to właśnie chodziło, żeby te wszystkie rzeczy ze sobą żonglować i dodatki mogą być te same, a na przykład baza może się zmieniać, albo może się zmieniać dodatek, a baza może być podobna. Także to już jest po prostu do żonglowania sobie wszystkimi itemami, które mamy w naszej garderobie, ale myślę, że jest to też taki cute, uroczy outfit na walentynki, idealny, elegancki, kobiecy i taki, który właśnie już bym wieczorem mogła założyć, gdybym szła na kolację przy świecach. Trochę taki beach vibe, ale wydaje mi się, że to robi ta skóra i zawsze jak założę tak wszystko skórzane, to jestem taka aż inna z charakteru, taka trochę, no trochę inna. Więc może stylizacje też robią nasz charakter trochę, albo bardziej różne nasze charaktery, które w nas siedzą, bardziej uwidaczniamy, bardziej wychodzą na zewnątrz, w zależności od tego, co na siebie założymy. Bo na przykład teraz czuję się bardziej taka poważna i taka jestem gotowa zdobyć świat. To ten Matrix tak robi, tak myślę. Bo na przykład w tym różowym sweterku, no to już bardziej jestem taka kochana i urocza i mogę iść zbierać kwiatki, a tutaj no to naprawdę ja idę i normalnie nie wiem, zaraz będę zwalczać wirusy na tym świecie. <laughs> No, ale git, podoba mi się bardzo, więc jestem zadowolona w sumie z wszystkich. Te wszystkie stylizacje, które dla Was przygotowałam, koniecznie dajcie znać, która według Was jest najlepsza i którą powinnam ubrać czternastego lutego, ponieważ sama jeszcze nie wiem. A ja się z Wami żegnam, widzimy się w kolejnych filmach, w kolejnych vlogach. Buziaki i ciao, ciao! Mua.